Witam serdecznie, Marek Kostrzewski z firmy Limagrain. Jest ze mną dzisiaj Weronika Świstek z firmy Scandagra.
Dzień dobry.
Werko, powiedz mi, gdzie się znajdujemy?
Jesteśmy w Prusicach koło Wągrowca, na polu, na którym rośnie nasza odmiana kukurydzy Micheleen.
Rozumiem, że jest to pole produkcyjne. Jeżeli tutaj klasa gleby, jak moglibyśmy określić warunki?
Klasa gleby czwórka w kierunku piątej. Warunki no nie były łatwe ze względu na to, że mamy trochę niższy teren. Było tu mokro podczas siewu, temperatura była niska. Jednak Micheleen jako odmiana Flint Dent poradziła sobie bez problemu w tych warunkach. Będzie zbierana na ziarno w dniu jutrzejszym.
Tak, jest to odmiana w ogóle wczesna, bo to jest FAO 220, trójliniowa odmiana, która charakteryzuje się tym, że łatwo dostosowuje się do stanowiska, przez co daje stabilny plon. Do tego ta flintowo-dentowa kolba, którą możemy łatwo rozpoznać, tak?
Tak, kolby Micheleen mają antycyjanowe przebarwienia, co jest bardzo charakterystyczne dla tej odmiany. Mają, o Jezu,
Może ja.
mają bardzo wąską osadkę i 16 ziarniaków w rzędziach.
Tak, 14-16 ziaren to typowa cecha dla tej odmiany. Do tego wczesny wigor i świetna zdrowotność roślin, świetna zdrowotność kolb, bo tutaj fuzarium praktycznie nie obserwujemy.
Nie, rośliny są bardzo zdrowe, to bardzo dobrze świadczy o odmianie, ponieważ ona ma przeznaczenie zarówno na ziarno, jak i na kiszonkę. Tutaj będzie zbierana na ziarno, ale kiedy by była potrzeba zbioru jej na kiszonkę, to masy zielonej jest dużo i zdrowa roślina.
Tak, jest to naprawdę wysoka roślina, dobrze ulistniona, przez co zbierzemy sporo masy, a do tego przy takim udziale kolby mamy wysoką zawartość energii, co podnosi nam energetyczność paszy i wysokość skrobi. Wielokierunkowość tej odmiany, do tego bardzo dobre warunki agrotechniczne sprawiają, że jest ona wszechstronna i lubiana przez rolników.
Dokładnie, tak.
Jeśli są Państwo zainteresowani odmianą Micheleen, zapraszam do kontaktu z firmą Scandagra na terenie całego kraju. Dziękuję.
Dzięki.